Nazywam się Teresa Osowska, jestem terapeutą rodzin i małżeństw. W dzisiejszym odcinku podcastu Matka jako drapieżca, część druga, opowiem o niektórych aspektach trudnej relacji z matką, e, między innymi o matce zazdrosnej, okrutnej, o matce, która wie lepiej, o matce uzależnionej, uczącej podwójnych standardów. Psychologiczne znaczenie bajki Brzydkie kaczątko. Dramat innego w gnieździe. Bajka opowiada o kaczce, która złożyła siedem jajek, sześć piskląt było pięknymi kaczątkami, a jedno z jajek było inne. Siódme jajko było większe i długo się nie wykluwało. Stara, doświadczona kaczka odwiedziła młodą matkę i oznajmiła, że na podwórku zdarza się podrzutek z rodziny indyków. Kaczka zdecydowała się wysiedzieć jajko do końca i wykluło się siódme maleństwo. Maleństwo nie okazało się być indykiem, ponieważ pływało znakomicie, tak jak in, jak pozostałe rodzeństwo. Niemniej nie miało urody kaczki. Inne kaczątko często słyszało od innych ptaków i od swojego rodzeństwa, że jest brzydkie. Praktycznie słyszało te krytyczne uwagi codziennie. W rozpaczy pisklę opuściło gniazdo i zetknęło się z trudami życia, z głodem, zmarznięciem, odrzuceniem. Młode kaczątko przeżyło dzięki litości starego rolnika. Na wiosnę stało się dorosłym osobnikiem. Bohater bajki, bo był to kaczor, nadal oczekiwał, że będzie słyszał przykre uwagi na temat wyglądu, że jest brzydki i że będzie wyśmiewany. Ale od małych dzieci dowiedział się, że jest ślicznym łabędziem. Ta bajka mówi o tym, że dzieci z tej samej rodziny mogą się bardzo różnić od siebie. I jeśli na przykład dziecko na poziomie intelektualnym, emocjonalnym albo duchowym jest inne od matki, to często matce trudno jest z tym dzieckiem i traktuje je inaczej. Przykład pierwszy. Kobieta ma panieńskie dziecko. Pojawił się potem kandydat na męża, który był wdowcem. Warunkiem poślubienia kobiety było to, że kobieta musiała oddać swoje panieńskie dziecko matce na wychowanie. Młoda kobieta zdecydowała się na ślub i wyszła za wdowca. Jej rolą życiową była opieka nad pasierbami i bycie partnerką seksualną dla wdowca. Przykład drugi.
Dziecko jest wyśmiewane w całej rodzinie, ponieważ bało się wody, kąpieli, bało się pływania. Matka chłopca zachowywała się podobnie jak inni, którzy wyśmiewali się z chłopca. Chłopiec był tym, z którego można było się śmiać. Tak wewnątrz siebie nosił on wstyd i lęk wielu osób z rodziny, w tym swojej matki. Takie dziecko uwolniło swoją matkę od uczucia, że z nią coś jest nie w porządku. Praktyka oddawania dzieci pozamałżeńskich na wychowanie rodzicom matki lub bezdzietnym ciotkom, wujkom często występuje w historii naszych rodzin. Agresja matki polega na tym, że zgodziła się na oddanie własnego dziecka. Psychologiczne znaczenie bajki jednooczka, dwuoczka, trójoczka. Przykładem bajki o okrutnej matce jest bajka jednooczka, dwuoczka, trójoczka. I w tej bajce okrucieństwo matki i sióstr było skierowane przeciwko tej siostrze, która nie była podobna wyglądem do matki ani do sióstr. Matka i siostry źle traktowały dwuoczną siostrę, karmiły ją tylko resztkami ze stołu. Dziewczynka cierpiała głód. Dodatkowo była tą z rodzeństwa, której rodzina bardzo się wstydziła. Kiedy dziewczynka płakała z powodu głodu i złego traktowania, pojawiła się wróżka, która obdarzyła ją nadzwyczajnym darem – kozą. Koza karmiła ją do syta. Kiedy zazdrosne siostry i matka dowiedziały się o niezwykłym darze, który dostała siostra, matka zabiła kozę, żywicielkę córki. Jest to bajka, która mówi o okrucieństwie matki i rodzeństwa oraz o zazdrości. Dwuoczna siostra ma dwoje oczu, tak jak większość ludzi, ale jest niepodobna do swojej rodziny. Przykład pierwszy. Mężczyzna ma lat czterdzieści, jest najmłodszy z trojga rodzeństwa. Odkąd pamięta, był bity kilka razy w tygodniu przez matkę. Ojciec, choć widział przemoc, nie chronił chłopca. Obydwoje rodzice podchodzi, pochodzili z rodzin, gdzie przemoc była tolerowana. Przynajmniej jedno z dzieci w rodzinie było bite. Relacje pomiędzy rodzicami były bardzo napięte, pełne agresji.
Obydwoje rodzice mieli wyższe wykształcenie. Szybko się rozstali, rozwiedli. Zanim to się stało, matka walczyła z ojcem o pieniądze i pozycję w rodzinie. Przemoc eskalowała. Bity chłopiec chorował kolejno na różne schorzenia, dolegliwości pokarmowe. Matka swoją złość i problemy małżeńskie przekierowała na najmłodszego syna. Historia tej rodziny zna przypadki, kiedy dziecko było uszkodzone przez matkę, kiedy uległo wypadkom z powodu nieuwagi matki podczas opieki. Psychologiczne znaczenie bajki Królewna Śnieżka. Wszyscy znamy tą bajkę. Matka dziewczynki umiera przy porodzie. Ojciec dziewczynki żeni się z kobietą piękną, która staje się obsesyjnie zazdrosna o urodę córki. Matka macocha wielokrotnie próbuje zabić piękną pasierbicę. Zachowania macochy są bardzo niebezpieczne dla pasierbicy. Młoda dziewczynka ociera się o śmierć. Przykład. Czterdziestoparoletnia kobieta miała dwoje dzieci, syna i córkę. Kiedy córka zaczęła dojrzewać, matka zaczęła ubierać rzeczy córki, porównywać swój wygląd z wyglądem córki. Była obsesyjnie zazdrosna o urodę córki. Robiła upiększające kuracje, próbowała się odmłodzić. Syn był dla matki ulubieńcem. Radziła się syna w sprawie swojego wyglądu i zabiegów upiększających, a z córką rywalizowała i konkurowała o urodę. Psychologiczne znaczenie bajki Świński Król. Bajka opowiada o parze królewskiej. Król był bogaty w ziemskie dobra, królowa była piękną i uduchowioną osobą. Niestety nie mogli mieć potomstwa. Królowa czuła się bezsilna w związku z brakiem potomstwa i oszukiwana przez męża. Obydwoje byli smutni. Królowa zasnęła w ogrodzie, zjawiły się trzy wróżki, które przepowiedziały jej urodzenie potomstwa. Królowa została uprzedzona przez wróżkę, że kłopoty dziecka skończą się w jego trzecim małżeństwie. Tymczasem królowa zaszła w ciążę i urodziła długo wyczekiwane dziecko. Tym dzieckiem był syn. Pierwotnym impulsem ojca, króla, było zabić pierworodnego, ponieważ syn okazał się świnką.
Matka szybko pokochała dziecko i postawą matki było chronić króla świnię, co też zrobiła. Królowa ochroniła swojego syna również przed agresją męża. Kiedy królewicz świnia dorósł, chciał się ożenić. Matka uznała wtedy, że nie ochroni swojego syna przed odrzuceniem i oceną kobiet. Królewicz chciał się ożenić z konkretną kobietą. Królowa zapłaciła matce wybranki syna za to, żeby młoda jej córka zgodziła się na ślub, na to aranżowane małżeństwo. Niestety, żona chciała zabić królewicza tuż po ślubie, gdyż tak naprawdę nie wyobrażała sobie życia z tak odrażającym mężczyzną. Królewicz, ubiegając tę sytuację, zabił swoją pierwszą żonę. Sytuacja powtórzyła się jeszcze raz z inną kobietą. Matka królowa była bardzo przerażona tym, co się działo w małżeństwach syna. Trzecia żona królewicza świni zaakceptowała odmienność męża. Mimo że wyglądał jak świnia, traktowała go jak swojego męża. Pozwoliło to świńskiemu królewiczowi przybierać ludzką postać w łóżku małżeńskim. Młoda para miała swoją tajemnicę, której żona dochowała przez okres ciąży. Urodził się zdrowy chłopiec, królewicz. I wtedy młoda królowa wyjawiła teściom, że mąż w nocy przybierał postać normalnego, zdrowego mężczyzny. Wówczas stary król przekazał królestwo swojemu synowi. Znaczenie odmienności dziecka królewskiego. Ten syn pary królewskiej był niepełnosprawny. Mianowicie miał defekt w urodzie. Jego matka chciała kupić miłość dla syna i uchronić go przed odrzuceniem kobiety. Ale ta transakcja się nie udała. Opłacane kobiety nie dotrzymały słowa. Upośledzony syn przeżył, ponieważ rozpoznał wrogie zamiary dwóch pierwszych żon. Trzecia żona zaakceptowała odmienność męża. Para była, wspólnie, była w stanie wspólnie mieć tajemnicę, której nie widzieli rodzice. Ta para była w stanie stworzyć swoją własną przestrzeń. I po pewnym czasie młoda żona ujawniła tajemnicę, metamorfozę swoim teściom. W tej bajce drapieżna matka przyjęła postać ubogiej kobiety, która za wszelką cenę chce wydać swoje córki za potwora. Ta uboga kobieta sprzedała swoje córki za obietnicę majątku. Ta bajka opowiada o matce króla świni, która jest bardzo wrażliwą i troskliwą matką.
Dla odmiany opowiem też o innej, podobnej sytuacji. Jest to jednakże sytuacja, która jest diametralnie różna od tej, której, o której opowiadałam teraz. Jest to mianowicie sytuacja matki, która ma własną koncepcję na temat życia dziecka. Przykład. Mężczyzna jako dziecko często chorował. Miał liczne alergie, nietolerancje pokarmowe. Leczenie tych nietolerancji pokarmowych było bardzo kosztowne, wymagało odpowiednich diet, konsultacji. Chłopak był uważany za chorowitego. Rodzice byli przeciwni temu, aby mężczyzna poszedł na studia weterynaryjne. Uważali, że studia weterynaryjne będą dla niego za ciężkie. Pod presją mężczyzna wybrał inne studia, bardzo tego żałował. Jedyne tak naprawdę, co lubił, co go cieszyło, to był kontakt ze zwierzętami, opieka nad chorymi zwierzętami, także po zabiegach chirurgicznych. Mężczyzna nie okazywał tutaj żadnej słabości. Obydwoje rodzice natomiast przekierowali na dziecko swoje lęki, swoje przekonanie, że syn sobie nie poradzi. Przykład numer dwa. Matka wysłała córkę do szkoły zakonnej. Mimo że córka tego bardzo nie chciała. Córka marzyła o szkole malarskiej, natomiast poszła do szkoły zakonnej o zaostrzonym rygorze, ponieważ matka uważała, że to jest dla niej właściwa szkoła. Matka była znaczącą, bardzo wpływową osobą w tej szkole, dofinansowała tę szkołę. Niemniej jej córka nie mogła wyrazić własnego zdania w żadnej istotnej dla siebie kwestii. Kiedy skończyła szkołę, córka chciała iść na Akademię Sztuk Pięknych, ale matka oświadczyła jej, że musi pójść na medycynę. Według matki lekarz to bardzo szanowany społecznie zawód. Córka zgodziła się studiować medycynę i nawet ukończyła te studia. Kiedy asystowała przy operacji jako lekarz, doznała śmierci klinicznej. W wyniku tego przeżycia nie chciała więcej pracować w szpitalu. Porzuciła medycynę, założyła rodzinę. Były okresy, kiedy żyła w dużej biedzie. Kiedy jej matka była na łożu śmierci, córka ponownie założyła kitel lekarski i wykonywała przy niej proste zabiegi medyczne, na przykład zastrzyki. Córka dostarczała swojej matce iluzji, że pracuje jako lekarz. Matka zmarła, pozostawiła córce spadek. Aby córka mogła przyjąć ten spadek, musiała w ciągu siedmiu lat otworzyć szpital dla kobiet. Zapisane środki mogła zużyć tylko w jeden sposób. Ten jeden sposób. Ta matka zarządziła życiem córki także po swojej śmierci.
Psychologiczne znaczenie bajki Krzak jałowca. Prastary lęk bycia pożartym, wchłoniętym zostaje wyprojektowany w tej bajce na macochę. Było małżeństwo, nie mogło mieć dzieci i kobieta prosiła krzak jałowca o pomoc w poczęciu dziecka. Kobieta zaszła ciążę, urodziła syna, ale po porodzie zmarła. Mężczyzna ożenił się z inną kobietą, która urodziła mu córkę. Macocha jednakże nienawidziła syna swojego męża. Bardzo go źle traktowała i niby przypadkiem obcięła mu głowę. Winą za śmierć pasierba obarczyła swoją córkę. Potem, aby pozbyć się ciała zamordowanego chłopca, ugotowała zupę z jego ciała i podała ją ojcu. Ta matka mówi o przekierowanej złości, nienawiści, a także o sposobach zrzucania ochrony przed winą przed, w rodzinie. Przykład matki z problemem alkoholowym. Kobieta miała około czterdzieści osiem lat, miała duże problemy z alkoholem i z tego powodu nie mogła się utrzymać w miejscu pracy. Bardzo obniżył się status materialny. Kiedy dzieci ją prosiły, aby podjęła leczenie odwykowej, kobieta atakowała swoje dzieci słownie, poniżała i obrażała. Dzieci czuły się zaszczute. Kilka lat później nadużywanie alkoholu przez matkę przestało być tak dużym problemem dla dzieci, natomiast kobieta konsekwentnie żądała od swoich synów, aby przez prezenty i pomoc organizacyjną i finansową w wielu, wielu aspektach życia potwierdzali jej status materialny, jej obraz wśród znajomych jako osoby majętnej. Synowie fundowali matce prezenty wczasy, w nadziei, że kobieta się wyciszy, poczuje się lepiej. Wewnętrznie dorośli synowie bali się, że matka ich znowu zaatakuje. Przykład drugi. Życie w podwójnych standardach. Inną formą drapieżcy matki jest uczenie dziecka życia w podwójnych standardach. Życia w dwóch światach. Wtedy dziecko przestaje odróżniać, który świat jest prawdziwy. Małżeństwo miało dwójkę dzieci, syna i córkę. Małżeństwo rozpadło się z powodu romansu matki z księdzem. Matka zabierała swoje dzieci na wspólne wczasy z księdzem, gdzie wyglądali na kochającą się rodzinę. Matka nie ukrywała się i pokazywała się publicznie z księdzem i z dziećmi. Dzieci wstydziły się swojej sytuacji rodzinnej. Były wyśmiewane przez kolegów. Agresja matki przejawiała się w tym, że zniszczyła możliwość harmonijnego rozwoju duchowego dzieci, naraziła swoje dzieci na wstyd, na ostracyzm społeczny.
Podsumowując, drapieżny aspekt matki może być też zaburzony i szalony. Kiedy nie ma ojca, drapieżny aspekt matki wywiera większy wpływ na życie dzieci. Kiedy dojdzie do rozwodu, agresja matki może być przekierowana na byłego partnera, ale też na osoby w rodzinie oraz na terapeutów. Drapieżny aspekt matki może być też zdrową siłą fizyczną i psychiczną, która pełni ważną rolę w życiu rodziny. Ten aspekt matki jest w stanie przeciwstawić się stratom w rodzinie, obronić rodzinę przed napaścią na własność fizyczną, intelektualną, finansową, emocjonalną rodzinę. Osoby zainteresowane tematem zapraszamy do kontaktu z terapeutami ośrodka. Opracowała Teresa Osowska i Małgorzata Krupińska.